Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo spontanicznym e, filmem, bo jak widzicie jestem kompletnie nieprzygotowana, ale mam wolną chatę, że tak powiem, yy, przez bardzo krótki czas, ponieważ gnomek jest na spacerze z tatą, więc ogarnęłam mieszkanie i postanowiłam, że mm, pokażę Wam te rzeczy, które ostatnio, bo już Wam o tym wspominałam wielokrotnie, tylko no już nie chce mi się powtarzać, bo to jest już też nudne, że y, bez wsparcia osób z zewnątrz niestety ciężko jest zorganizować sobie czas, żeby e, film przygotować, nagrać, kiedy ma się dziecko dość wymagające, takie jak jest w tym momencie moje, któremu nagle postanowiły iść zęby jeden za drugim, więc jest od rana do nocy płacz, wycie, marudzenie i stękanie. Ale już pomijam, przechodzę dalej. Postanowiłam, że na szybciutko po prostu chciałabym Wam pokazać moje ostatnie perełki, które upolowałam i które sprawdzają mi się naprawdę fantastycznie. Ehm, jeszcze o jednej, jednej Wam nie, po, nie wzięłam tutaj, żeby pokazać, e, więc zaraz muszę po nią szybciutko skoczyć. Także kończę już to powitanie i przechodzimy do samego filmu, a w międzyczasie ja sobie skoczę po owy produkt. Także jeszcze raz, moi drodzy, witajcie. Ym, sorki za mój wygląd, no bo jestem totalnie nie, nie naszykowana na nagrywanie filmu, ale ja wiem, że też lubicie takie naturalne filmy, y, filmy spontaniczne, gdzie nie muszę być odpicowana od stóp do głów, tylko po prostu zaczynam, włączam kamerę i zaczynam do Was y, mówić, bo mówię, mówić, bo mówię, <laughs> bo chcę Wam pokazać te perełki, które upolowałam y, i o której Wam już troszkę też wcześniej udało mi się gdzieś tam we vlogu na przykład jakiś czas temu wspomnieć. I zacznę, e, od razu Wam też wspomnę, że ja nie pamiętam cen tych produktów, więc będę Wam po prostu e, wrzucać tutaj na dole mm, taki paseczek z ceną, no bo to jest bardzo spontaniczne. Ale to, co wiem na pewno, że jest teraz w promocji za bodajże trzydzieści osiem złotych. Jest to paese, jest to mgła pudrowa, e, taka, którą ja uwielbiam. Ja mam w kolorze jedenaście, jest to Light Beige. Ona normalnie kosztuje czterdzieści złotych. Cztery, nawet pięćdziesiąt, bo czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na stronie P S E. E, mamy lusterko i mamy, jak, ja już to zaczynam denkować, bo naprawdę jest to fantastyczny produkt. Używam go codziennie i to jest, uważam, że coś fantastycznego. Mamy tutaj trzy odcienie. E, to jest taki puder, taka mgła pudrowa, która jest nawet tak odrobinę pachnąca. Ona, Light Beige jest dla y, jasnych cer, ale to daje takie piękne rozświetlenie na skórze. Coś fantastycznego. Nie mamy, wiadomo, na lato staramy się mieć taki makijaż. Tutaj roztaram, nie wiem, czy kamera to uchwyci, bo nie mam lampy nawet włączonej, więc może być ciężko.
W każdym razie wierz, wierzcie mi na słowo, że to jest taki efekt rozświetlenia. To broń Boże nie bieli, tu nie ma nic yy, i takiego jasnego. Ja to omiatam sobie twarz po prostu pędzlem na zazwyczaj krem, yy, a tu, na zazwyczaj krem B B, patrzę, bo szedł pancake, ja go nie widzę. E, I naprawdę są trzy odcienie, tutaj mam siedem ekstraktów kwiatowych. To jest tak delikatne w dotyku, jakbyście mocniej przycisnęli, e, to po prostu by się wgniotło. Coś pięknego, uwielbiam, będę stosować cały czas, bo jest to no po prostu rewelacja. I tak jak mówię, na stronie Paese widziałam, że jest teraz promocja i kosztuje trzydzieści osiem złotych, więc gdybyście e, chcieli, to serdecznie Wam e, polecam. Kolejny produkt jest to szminka. E, i ja ją w sumie kupiłam, nawet nie wiem dlaczego. E, bardzo spodobał mi się kolor i ja go mam teraz na ustach. To jest taki delikatny, y, słuchajcie, brązik, y, taki nudziak, lekko rozświetlający. Mm, szminka, która powoduje, że usta są takie nawilżone. Y, mam, ona wygląda jak kredka. To jest w ogóle marka miya. To jest myLIPstick y, i to jest kolor Nude. Mamy taką skuwkę i to jest taka kredka wykręcana. No prze-, po prostu przepiękny kolor. E, ona kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, ale ja sobie naszykowałam, bo wam, e, chcę coś powiedzieć na jej temat. Na stronie miya Cosmetics ona też jest teraz w promocji i kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, e, z czterdziestu złotych, więc, e, naprawdę uważam, że, e, warto. Mają przepiękne kolory i generalnie właśnie uniwersalny, mm, ma takie, nadaje kolor i ma zazwyczaj takie uniwersalne, zmysłowe odcienie. E, intensywność koloru i krycia można dowolnie budować, nakładając jedną lub więcej warstw. Pielęgnuje, nawilża, wygładza, regeneruje i odżywia usta i naprawdę ona cudownie nawilża, bo przed nałożeniem, e, miałam mocno spiesznięte usta, a teraz po prostu są takie mięciutkie. Ma olejki ze skórki pomarańczy i rycynowy, woski candelilla i karnauba oraz witaminę E, które odżywiają, wygładzają i regenerują e, usta. Wykończenie jest satynowe, półmatowe, naturalnie kryjące, lek-, kryjące, lekka formuła, budowanie, e, krycia. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odcieni. Sześć odcieni. No i akurat, y, widzę, że poszczególne kolory są w promocji, bo, e, ten mój nie jest, ten miya Nude jest po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale taki fajny koralowy, notabene też bardzo ładny. Myślę, że jeżeli osoby, które lubią, mm, takie kolory czerwonawe, to y, byłyby zachwycone, ale też widzę, że już jest to odcień niedostępny. No ale właśnie był w promocji, także, ale poszukajcie, bo też na e, innych stronach, takich wiecie, sklepach internetowych też e, bez problemu znajdziecie. E, kolejny, naprawdę bardzo Wam ją polecam na lato, kiedy teraz jest taka właśnie, e, w końcu się zrobiła piękna pogoda. W ogóle wybaczcie, że tak szybko też mówię, ale po prostu w-, możliwe, że oni za chwilę wrócą, a ja chcę Wam jak najwięcej tych produktów też pokazać. E, na lato, kiedy w końcu mam taką piękną pogodę, idealne błyszczyki, bo już raczej odchodzimy od matów, zarówno jeżeli chodzi o podkłady, tak również jeżeli chodzi o usta, że matowe, ciemne kolory raczej mas-, mamy na jesień, a takie świeże rzeczy, świeże kolory mamy na ten okres wiosenno-letni. Mam dwa produkty od Ziai. Tak, dwa. Bardzo fajne, oba. I zacznę od serum, ponieważ ja też te takie mm, produkty mm, dbające o twarz wprowadzam delikatnie i tak uważam na to, co jeszcze stosuję. Mamy tutaj witaminę C B trzy z niacynamidem. To jest serum, które, aktywne serum pielęgnujące, multiwitaminowe i mamy dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego. Serum wygląda w ten sposób. Jest w ogóle cała seria tych kosmetyków. E, też będę się je w nie zaopatrywać. Już e, kupiłam sobie ostatnio też krem e, innej serii, te akurat krem z Eveline, też z witaminą C. Też wytestuję, bo Wam powiem. Jeżeli chodzi o to serum, no to mamy tutaj aktywnie regeneruj-, regeneruje i wzmacnia skórę, wygładza zmarszczki, poprawia elastyczność i gładkość. Kompleksowo odmładza wygląd skóry, rozjaśnia naskórek, wyrównuje koloryt cery, działa ochronnie na skórę. Wystarczy, mamy tutaj trzydzieści mililitrów, y, plastikową tubkę i dzióbek. Taki standardowy mm, dzióbek. E, powiem Wam, że bardzo fajnie się aplikuje, bardzo szybko nie bieli, bardzo szybko się wchłania i możemy przejść do kolejnych etapów pielęgnacji. E, ja stosuję na noc, mm, bo na dzień mamy i kremy z filtrem przecież, i kremy często też jakieś, i ten podkład i tak dalej. Więc ja raczej y, takie produkty stosuję na noc, kiedy moja cera jest oczyszczona, kiedy może porządnie sobie wchłonąć. I faktycznie e, bardzo łatwo się wchłania i ta twarz, ta skóra jest taka napięta, jest taka rozświetlona. Mam wrażenie, że właśnie też y, te zmarszczki, bo omijamy okolice oczu, są też takie wypełnione. Taka, no właśnie wydaje mi się, że przez to, że ta skóra jest taka napięta, taka jakby trochę zliftingowana, super, bardzo Wam polecam tą serię. No i Ziaja nie ma drogich kosmetyków. Wy widzicie cenę, ja muszę ją dopiero sprawdzić. Mm.
Ale generalnie jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o kolejny produkt od Ziai, no to mamy z tej serii Naturalnie Pielęgnujemy. Jest to tonik oczyszczający do skóry plus lekki demakijaż. I mam tutaj fitosterole, naturalną tapiokę, inulinę z cykorii, mikroelementy z morskiej wody, łącznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Jest to taki tonik, tonik w sprayu, który rozpyla się taką delikatną, o nie wiem, czy wy coś zobaczycie, mgiełką. Bardzo fajnie pachnie. Możemy sobie nawet w ciągu dnia nałożyć na twarz, żeby troszeczkę tak ją nawilżyć, odświeżyć. Uwielbiam. Jest to generalnie kojący tonik złożony ze składników pochodzenia z natury. Jego roślinna receptura oparta jest na niezwykle, niezwykłej delikatności inuliny i tapioki. Zawiera oliwne fitosterole i mikroelementy z wody morskiej. Um. Produkt jest skuteczny i bezpieczny dla skóry, posiada krótki skład oraz wyjątkowo łagodne, biodegradowalne składniki pochodzące z odnawialnych źródeł. Pachnie starannie skomponowanym zapachem złożonym z olejków wytwarzanych tylko z roślin, e, którym nie grozi ryzyko wyginięcia. Bardzo łagodnie oczyszcza skórę, nie narusza naturalnego pH, usuwa lekki naturalny makijaż. Nie. On odświeży, nic wam nie wyczyści. No to tutaj trochę przesadzili. No i niby jest delikatny dla rzęs. Dobra, ja go sobie spryskuję rano na tonik i domywam oczy czasami na przykład, bo mam takie, wiecie, po nocy często te oczy są takie zaspane. Gdzieś się okazuje, że jednak troszkę tego tuszu nam się nie domyło w nocy. No i faktycznie gdzieś tam zejdzie z wacika, ale jeżeli używacie czegoś wodoodpornego, zapomnijcie, że wy to domyjecie. Dobra, ale generalnie jest, ma, mamy tutaj dwieście mililitrów i jest bardzo delikatny, bardzo przyjemny, bardzo odświeżający. Tak jak mówię, jeżeli w ciągu dnia mam gdzieś tą skórę taką napiętą, to chętnie po niego sięgam, żeby właśnie troszkę się tak odświeżyć. Jeżeli mowa o tonikach, to pokażę Wam też e, nowość. Jeszcze nie do końca wiem, czy to ma aż takie silne działanie, ale też pozostawia właśnie taką fajną e, skórę. E, I czasami mam tak, że jakiś kosmetyk powoduje u mnie zaczerwienienie, szczególnie na przykład po peelingu, i uwielbiam sobie nałożyć potem o to, ten tonik. Jest to Clean Shot odbudowujący tonik Esencja z pięcioprocentowym kompleksem peptydów miedziowych. Mm, mamy tutaj perfekcyjnie czystą skórę, y, opracowana linia Clean Shot oparta na perfekcyjnie dobranych składnikach i stężeniach. Jest to produkt zawierający skoncentrowaną dawkę składników aktywnych, przywraca skórze odpowiednie pH, zapewniając jej jednocześnie ukojenie i ożywienie, zapobiega powstawaniu przesuszeń i zaczerwienień. Mamy kwas hialuronowy oraz kompleks peptydów miedziowych, które wygładzają, rewitalizują, poprawiają elastyczność oraz teksturę skóry. Tak jak mówię, naprawdę fajnie. On nie jest dwufazowy, to jest po prostu opakowanie różowe.
Ale jest taki płynny po prostu. Jeżeli mam właśnie takie poczucie ściągnięcia, jeżeli mam takie poczucie zaczerwienienia, na przykład po maki- demakijażu, czy po użyciu jakiegoś produktu, który tak mocniej ściągał, mocniej działał na skórę, no to używam e, tego Clean Shota i faktycznie bardzo szybko odczuwam ulgę. Minus, jaki o, e, widzę, i te, po pierwsze nalewam na rękę, nie na wacik, tylko na rękę i aplikuję i po prostu sobie wklepuję w twarz. No fantastyczne. E, minus jaki widzę, to jest to, że nie ma żadnego dzióbka, tylko jest taka płaska powierzchnia, więc często po prostu się e, leje po tym opakowaniu i wtedy się po prostu ten produkt marnuje. Więc to akurat postrzegam jako minus. Mam jeszcze jedną rzecz od Eveline. Jest to S P F pięćdziesiąt. Bardzo fajny produkt nawilżający. Bardzo mi przypadł do gustu, bardzo się polubiliśmy. Zostawia leciutką taką warstwę na początku, jak wsmarowujecie, to zostawia taką białą warstwę, ale to jest też domena e, takich produktów często mineralnych, właśnie S P F-ów. Jeżeli mamy S P F mineralny, no to on zawsze bieli. A tutaj ten efekt się wchłania bardzo szybko. Mm, jest standardowo biały i naprawdę jak go zaaplikujecie, to faktycznie jest taki lekko białawy. To zresztą widzicie na ręce, że mi troszeczkę w tym miejscu wybielił, ale potem jak go wpracujecie, czyli wsmarujecie i zostawicie do wchłonięcia, to on praktycznie, widzicie, tylko rozświetla, ale praktycznie się cały wchłania. E, musimy go chwilkę zostawić, ale to, co chcę wam powiedzieć, to on tak pięknie pachnie. Ale skubaniec tak pięknie pachnie, że chętnie bym korzystała z takich perfum. Naprawdę, na lato, na wiosnę jest to fantastyczna e, sprawa. Jeszcze wam tylko powiem, że jest on dedykowany do każdego typu cery, niezależnie od... Yy... Nie, generalnie jest właśnie dedykowany do każdego typu cery, do stosowania podczas skoncentrowanej kuracji z retinolem, witaminą C i kwasami. Oczywiście należy uzupełniać co dwie godziny. No i właśnie zapobiega powstawaniu zmarszczek i wpływa na brak pojawiania się przebarwień, ale jak wiemy, właśnie wszelkie eksponowanie twarzy na promieniowanie słoneczne, w ogóle nie tylko twarzy, ciała całego, powoduje powstawanie zmarszczek, że ta skóra jest wysuszona, że jest taka jak pergamin, no jest taka nieciekawa, stara wręcz, do tego powstają przebarwienia, przyspieszamy właśnie powstawanie zmarszczek, więc no jest dużo minusów, a niewiele plusów oprócz efektu opalenia, ale opalimy się również stosując filtry, więc warto dbać. Do tego jest naprawdę, uwierzcie mi, że rak skóry jest teraz tak częsty, że aż ciężko sobie uwierzy-, w to uwierzyć. Ja sama mam bardzo dużo plam, e, takich pieprzyków i powinnam pójść je zbadać, bo mam w rodzinie tendencję do e, raka skóry.
Ja się boję. No to jest błędem, więc pamiętajcie, żeby się badać, bo to jest bardzo istotne. Jeżeli chodzi o produkty do twarzy, to już są wszystkie. E, pokażę Wam teraz nowość, która w ogóle jest nowością na rynku i ja ją dostałam, dostałam, w sensie e, mam ją, to jest w ogóle też edycja limitowana i chyba sobie dokupię jeszcze odżywkę, bo to chcę Wam pokazać szampon. Ale jest to nowość, która powstała teraz przy współpracy marki OnlyBio z Tymbarkiem. E, I ja ją kupiłam zupełnie przypadkowo, idąc do Rossmanna po pieluchy. I stał stand właśnie z różnymi smakami <laughs> tych produktów do włosów, bo mamy i wcierki, i szampony, i odżywki, i żele pod prysznic. I ja na pewno sobie jeszcze coś kupię, bo to tak pachnie, ale po prostu tak pachnie. Jak ja akurat trafiłam, bo to chyba do trzydziestego kwietnia jest taka promocja, że jak kupicie sobie ten produkt, to tymbark macie za grosz. Więc od razu wypiłam tymbarka, bo już nie pamiętam, kiedy go kupiłam ostatni raz. Raczej unikam produktów z cukrem. E, mamy czterysta mililitrów, szampon z pompką w przepięknej e, takiej gamie, szacie graficznej. Plus ten tymbark. I mój mąż ostatnio mówi do mnie tak, kiedy jest dziwne uczucie, kiedy bierzesz prysznic, patrzysz, a tam tymbark stoi. E, no bo ja mam kosmetyki do włosów ustawione na wannie, więc e, to się rzuca w oczy. Ale pokazuję Wam go dlatego, że może nie dlatego, że jest to tylko współpraca, ale e, nie moja, tylko w sensie Tymbarka z e, OnlyBio. E, bo po, chcę Wam powiedzieć, że oprócz tego fantastycznego zapachu, ja mam akurat e, mango mięta. E, jest on inspirowany tym napojem i pachnie naprawdę jak ten tymbark. Szampon po pierwszym użyciu, ja w ogóle jeszcze robię coś takiego, że nie nakładam, jeżeli testuję jakiś szampon i chcę mieć pewność, że jest on dobry, nie nakładam odżywki. Nie jest to do końca mądre, bo niestety te włosy też są, y, potrzebują tej odżywki takiej, y, która troszkę je nawilży i odświeży, ale słuchajcie, ja miałam tak piękne włosy po tym szamponie, odbite od nasady. W ogóle bałam się, że może będą mi wypadać, ale nie, bo ja cały czas niestety borykam się z tym problemem wypadania włosów, dużo mniej, a w mniejszej, na mniejszą skalę, ale niemniej jednak nadal. Aczkolwiek chciałam wam powiedzieć, że to jest tak cudowny produkt. Tak pięknie myje. Ja mam wersję e, szamponu, który nazywa się Rypacz. One też mają śmieszne nazwy. I jest to em, rozwiązanie do skutecznego usunięcia zanieczyszczeń i nadbudowy pielęgnacyjnej oraz stylizacji e, włosów i skóry głowy.
Idealny do pielęgnacji włosów metodą O M O. E, I mamy tutaj sodium coco sulfate, jest wyprodukowany z kokosa intensywnie oczyszczającym środkiem myjącym, który nie plącze włosów podczas mycia. Ekstrakt z pokrzywy reguluje, reguluje wydzielanie sebum. Ekstrakt ze skrzypu polnego wzmacnia włosy, wspierając ich wzrost, a biała glinka przywraca im świeżość i odbija je od nasady. I naprawdę odbi- miałam włosy odbite od nasady, włosy oczyszczone, nie szczypała mnie skóra głowy, nie dostałam łupieżu. No i jest właśnie inspirowany napojem Tymbark Mango Mięta. No fantastyczne, no po prostu, no, no coś cudownego i cena też jakaś taka niewielka, szesnaście złotych czy jakoś tak. Lećcie do Rossmanna, do Hebe, nie wiem gdzie one są dostępne oprócz Rossmanna, ale po prostu no ten zapach, po prostu żałujcie, że go nie czujecie i on zostaje na włosach. Dlatego mam ochotę sobie kupić e, odżywkę. E, jeżeli chodzi też o dalej o włosy, to jest to troszeczkę droższe, bo wydaje mi się, że coś koło czterdzieści złotych ja zapłaciłam za to w Hebe. I to jest y, Dam Dham:a Golden Silk. I to jest y, odżywka regenerująca zniszczone włosy, która zawiera w swoim składzie złoto. Wygląda ona w ten sposób. Ja to wypatrzyłam na stronie Wizażu. Też mamy pompkę, więc jest bardzo wygodny. Zapach jest taki bardziej elegancki tutaj. Też osadza się na tych włosach, ale jest to produkt, gdzie po jednym użyciu, bo głównie ze, na, ze względu na to go kupiłam, usłyszałam, jak dzisiaj pięknie błyszczą włosy. I naprawdę jest to właśnie produkt, który ma zapewniać taki cudowny błysk włosa i zapewnia. I mamy tutaj złoty jedwab, to klucz do koreańskiego piękna, zawarta w nim serycyna nawilża i zmiękcza suche i szorstkie włosy. Kolejne składniki reprezentują cztery pory roku: mugwort wiosnę, bambus i irys lato, kamelia jesień i chryzantema zimę. Idealne połączenie do zdrowych, dla zdrowych włosów. Naprawdę coś fantastycznego. Mamy tutaj też um, jakąś taką dużą pojemność. Jest to produkt koreański, czterysta mililitrów, czyli tak jak ten szampon. Naprawdę, słuchajcie, no lećcie i kupujcie, i jeżeli chcecie mieć piękne, nawilżone włosy, takie mega błyszczące, bo to działa cuda. No i został mi ostatni produkt. Produkt, który już Wam mogę powiedzieć, że kosztuje trzy stówy, więc dużo. Wiem, dużo. Jest to kolagen, naturalny kolagen, ale nie do picia, tylko kolagen do twarzy, kolagen, który ja kupiłam głównie ze względu na włosy. Mam e, wersję dwieście mililitrów, jest to grafit i to jest kolagen od marki Colway. Mają też różne inne produkty.
Ja już Wam e, powiem, co tu mamy. Jest to kolagen naturalny, sprzyja odbudowie włókien kolagenowych, co czyni go kosmetykiem o bardzo szerokim spektrum oddziaływania. Uderza głównie w przyczyny powstania zmarszczek, regeneruje, nawilża i ujędrnia skórę. Wpływa także na poprawę jej pigmentacji. Skutecznie koi wiele podrażnień, zwłaszcza oparzeń słonecznych. Produkt całkowicie naturalny o unikalnie prostym składzie. Żel tworzą yy, natywne molekuły kolagenowe rozpadające się podczas aplikacji na peptydy zdolne przeniknąć barierę naskórka. Kolagen naturalny nie zawiera hydrolizatów białkowych, parabenów oraz barwników. Jest pozyskiwany unikalną i opatentowaną w Polsce metodą hydratacji bezpośrednio ze skór rybich. Przeznaczenie. Produkt odpowiedni do każdego rodzaju skóry. Kolagen przeznaczony jest do pielęgnacji mniej delikatnych i widocznych obszarów skóry, przede wszystkim włosów i paznokci. Na, jeżeli chodzi o sposób użycia, nałóż niewielką ilość żelu na oczyszczoną i wilgotną skórę, wmasowując bądź lekko wklepując do całkowitego wchłonięcia. Po aplikacji dla zniwelowania uczucia ściągnięcia skóry, o to słuchajcie, jak to ściąga, ale to zaraz Wam powiem. Um, należy stosować krem lub balsam. Zalecane są kosmetyki marki colway, ale bez przesady. Za tą cenę trochę dużo. Dużo, bardzo dużo. Yy, ważne jest to, żeby przechowywać ten kolagen w lodówce. Ja go przechowuję w opakowaniu takim oryginalnym i to jest jeszcze taka osłonka styropianowa. Kolagen wygląda w ten sposób. Używam go już ze dwa miesiące, jak wiecie, nie zeszło mi wcale dużo, bo używamy mikro, po prostu mikro ilość. Tutaj jest pompka. To, co jest bardzo istotne, on nie ma zapachu, więc tutaj się nie musicie tym przejmować. Mamy szklane takie e, grube opakowanie, no ale za tą cenę, no to wiadomo. Mm, naprawdę, jeżeli chodzi o ten kolagen, to ja, mi go poleciła e, mamy koleżanka, która e, miała niestety wypadek i e, straciła włosy i po prostu od kiedy zaczęła go używać, te włosy zaczęły jej odrastać kępkami. I ja też głównie z tej przyczyny zakupiłam ten kolagen. E, używam go też na twarz, ale to, co jest bardzo istotne i o czym musicie, jeżeli się zdecydujecie na zakup, to o czym musicie pamiętać, to to, że nakładamy go nieważne czy na twarz, czy właśnie na włosy, na mokre włosy i na mokrą twarz. Ja właśnie sobie spryskuję wcześniej tym tonikiem z Ziai i dopiero wsmarowuję i dlatego to jest wymagana niewielka ilość. Ja to biorę troszkę na palec, rozcieram i dopiero wklepuję. Mimo wszystko to tak ściąga, ale to po prostu tak nieziemsko ściąga skórę, Że od razu marzycie, żeby coś zaaplikować nawilżającego, no bo nie da się inaczej, naprawdę inaczej się po prostu nie da. Ale osobiście Wam serdecznie ten produkt polecam, bo działa, to Wam gwarantuję. Włosy mi zaczęły bardzo ładnie odrastać, mam dużo takich baby hairów i też bardzo fajnie działa na twarz. Jeżeli chodzi o włosy, aplikację na włosy, to też pamiętajcie, że właśnie ja mam, przelałam sobie do buteleczki takiej z atomizerem wodę, po prostu taką e, przygotowaną, znaczy nie przygotowaną, tylko e, odfiltrowaną i po prostu spryskuję, e, oddzielam tak włosy pasmami, żeby spryskać tylko skórę głowy, e, ale jeżeli robicie to na włosy, musicie tego użyć mało, bo jeżeli przesadzicie z ilością, zostanie Wam ten produkt na włosach i będziecie mieli po prostu coś w stylu łupieżu albo obklejonych włosów, co nie będzie fajnie wyglądało, a ja się osobiście już o tym niestety wielokrotnie przekonuję, bo jakoś, nie wiem, zawsze mi się tego produktu nabierze za dużo i potem mam te włosy oblepione. Da się to wyczesać, ale zajmuje też dodatkowy czas, a nie o to nam chodzi. Także to, to jest też produkt bardzo drogi, ale uważam, że wart swojej e, ceny. Ja też teraz będę planować kupić sobie, planuję sobie kupić kolagen taki do picia. E, jeżeli mi się sprawdzi, to też Wam go potem po prostu polecę. Na razie jeszcze go nie kupiłam. I przebrnęliśmy przez wszystko. Z krótkiego filmu powstał półgodzinny prawie film, ale bardzo się cieszę, że udało mi się go nagrać, że się tak e, zmotywowałam na takie szybkie nagrywki dla Was, e, bo bardzo mi na nim zależało i teraz przed nami majówka. E, no ale nie będę nic obiecywać, bo wiadomo, różnie to bywa. E, mój mąż też ma inne plany, aniżeli e, tylko tutaj starać się uciszyć tego małego gnoma, więc no zobaczymy, jak to będzie. Mm, ale postaram się w miarę szybko, żeby wrzucić Wam jakiś kolejny film, bo myślę, że wiele z Was, wielu z Was czeka też na iPaka. Aczkolwiek teraz nie wiem, jak mam Wam nagrywać te filmy, ponieważ pojawił się zarzut pod moim adresem w jednym z filmów, że e, opowiadam o danym produkcie, jakbym mówiła o locie w kosmos, to jest sztuczne. I ja Wam od razu może powiem, może dana osoba też to już ogląda, a będzie oglądać ten film, że jeżeli ja się czymś ekscytuję, to po prostu mówię to w taki sposób i może dla mnie dany produkt jest jak lot w kosmos i nie jest to dla mnie sztuczne, ja nie gram, bo zresztą to był produkt, który kupiłam sobie sama, więc nie ekscytuję się nim, bo ja cieszę się z drobnych rzeczy, ponieważ daje mi to radość życia i w ogóle uważam, że cieszenie się z drobnych rzeczy i bycie pogodnym, intonowanie głosu nie jest niczym złym. No mam mówić jak robot, o dzisiaj wam opowiem o takim produkcie i nie będę się uśmiechać, no bo po co, bo przecież opowiadam o produkcie. No nie wydaje mi się, żeby to wam się podobało. Także, no sorry, jeżeli komuś nie pasuje to, że się ekscytuje jakimś produktem, tak jak na przykład, nie wiem, serum, szminką czy odżywką albo tymbarkiem, no to Są inne kanały, nikogo tutaj na siłę nie trzymam, a ja po prostu chcę być taka, jaka jestem w rzeczywistości, chcę być naturalna i będę, jeżeli chcę się z czymś ekscytować, to po prostu ekscytować się będę. I tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek, bardzo spontaniczny. Wybaczcie ten mój mały wyjściowy, mało wyjściowy wygląd, ale chcę być naturalna. Także żegnajcie, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, klikajcie dzwoneczki, żeby mieć przypomnienia o nowych odcinkach i do zobaczenia.